Cześć kochani! Cukinie urosły, tacie na ogródku, no to trzeba coś z nimi zrobić. Dzisiaj zrobię cukinię w słoiczki na zimę. To jest cukinia chili, czyli na ostro. Niektórzy to nazywają po meksykańsku. Tak można tak samo zrobić ogórki. Ja robię cukinię, bo akurat mam cukinię. Cukinię już obrałam, wydrążyłam te gniazda nasienne i teraz będę ją kroiła w takie słupki, ale też te słupki nie za cienkie, żeby, no, jak ona się troszeczkę zmoży już w soli i potem jeszcze będzie gotowana, to żeby one też nie były jakieś takie bardzo malutkie potem te kawałki, tak żeby coś nam tam chrupnęło pod tym zębem. Ogórki kroimy na pół, a jak są bardzo małe, to wystarczy je pokroić. Ogórki kroimy na pół, jeżeli są małe, a jeżeli są trochę większe, to na cztery. Cukinię sobie już wcześniej obrałam, mam całe ręce teraz takie sklejone cukinią, cukinia, dynia. No, lu- lubią zostawić właśnie taką powłokę, którą się ciężko zmywa, już myłam naczynia, a i tak cały czas to czuję, także jak ktoś jest wrażliwy, to załóżcie rękawiczki. Ja nie lubię w rękawiczkach pracować, zakładam rękawiczki tylko do buraków, to wiadomo. No i jak robię na przykład tatar z łososia w Wigilię rano, to żeby mi potem całe święta ręce rybą nie pachniały, no to wtedy jest oczywiście, są używane oczywiście rękawiczki. Tak, no nie lubię rękawiczek. Także kroję w takie słupki, one są takie, takiej wielkości, także mówię, żeby coś tam nam pod tym zębem chrupnęło. Do wszystkich zapraw używam oczywiście sól niejodowaną, taką tą typowo do y, przetworów. Tutaj mam miskę, przełożę wszystkie pokrojone kawałki do miski, takiej większej, żeby można było swobodnie potem tą cukinię wymieszać z przyprawami. Oczywiście dodam, że miski, które używam, są z atestem. Mimo tego, że są plastikowe, nadają się do kontaktu z żywnością.
A po prostu takich dużych misek metalowych nie mam. Jak obierałam tą cukinię, to już sobie mniej więcej pokroiłam ją od razu na takie kawałki, żeby... Tu mam taki słoiczek, który będę to robiła, tak żeby to akurat tak pasowało w te słoiczki. Jak macie słoiczki wyższe, to możecie od razu sobie przygotować wyższe te słupki. Jak mniejsze słoiczki, no to wtedy te słupki mniejsze. Cukinia pokrojona i teraz ją będę doprawiała. Najpierw sól. Sól niejodowana, tak jak już wspominałam. Dwie łyżki na kilogram. Mam niecałe dwa kilogramy, czyli wsypuję dwie, trzy i tak połowę. I teraz papryka ostra. Można dodać pieprz cayenne. W przepisie jest od jednej do trzech łyżeczek tej ostrej papryki lub pieprzu cayenne. Ja do, dodaję na początek, jak zaczynam to doprawiać, dodaję taką łyżeczkę na jeden kilogram, bo czasami różna jest ta ostrość. Niby ta papryka jest zawsze tak samo ostra, ale u mnie też nie wszyscy mogą jeść takie bardzo ostre, więc lubię, jak jest ta ostrość taka, że już ją dobrze czuć, ale nie jest jeszcze taka paląca w gardło. Jeżeli ktoś lubi takie naprawdę ostre, to można dodać więcej. Ja tu na razie wsypałam dwie łyżeczki na dwa kilogramy, doleję jeszcze oleju, wszystko wymieszam i wtedy zostawiamy to na jakieś oleju są cztery łyżki na kilogram, czyli muszę wlać osiem. osiem, żeby się nie pomylić. Oczywiście oleju, jak się wleje jedną łyżkę więcej, to się nic nie stanie. No i teraz to mieszamy dokładnie, tak żeby cała ta cukinia była w tych przyprawach. Można by to zamieszać rę-, ręką, ale ta ostra papryka czasami spowoduje, jeżeli mamy zwłaszcza ręce jakieś delikatne, że będzie nas po prostu skóra piekła, a nie daj Boże, gdzieś tam byśmy jeszcze zatarli oko. Także ja mieszam łyżką, trochę to dłużej trwa, ale przynajmniej wiem, że sobie nic nie zrobię. Także mieszamy dokładnie do samego spodu i zostawiamy to tak do godziny. czterdzieści minut do godziny, bo jeżeli dłużej będą te cukinie stały w tej misce, to one nam po prostu takie bardzo miękkie się zrobią. A chodzi o to, żeby one lekko zmiękły, ale żeby jeszcze nie były takie, no, takie flaki.
Także mieszam. O, już, już gdzieś dotknęłam się, już mnie, już mnie piecze. Tym bardziej, że się gdzieś tu skaleczyłam wcześniej. Także na tą ostrą paprykę naprawdę uważajmy. Teraz to zostawię. Za jakieś pół godziny zajrzę do tego i spróbuję, czy ewentualnie dodać jeszcze tej papryki trochę, czy już więcej nie dodawać. Także teraz przykrywam ścierką, odstawiam i za pół godzinki do tego zajrzę. A za godzinę będę wkładała, będę robiła zalewę i wkładała w słoiki. Cukinia już jest godzinę tutaj w misce razem z przyprawami. Puściła dużo tego soku. E, próbowałam ją chwilę temu, nie będę więcej papryki dodawała, ale tak jak mówię Państwu, jeżeli lubicie bardziej ostre, możecie tej papryki dodać więcej. Teraz przygotuję e, zalewę. Na dwa kilogramy zrobię półtorej szklanki octu. Półtorej szklanki octu i dwie, dwie szklanki cukru, czyli cztery szklanki cukru na dwie porcje. To oczywiście powinnam najpierw zacząć od, od, od cukru, bo teraz będę miała mokrą szklankę, czyli cztery szklanki cukru sypię. I to na gaz i do rozpuszczenia cukru gotujemy zalewę. Zanim cukier się nie rozpuści, musimy pilnować raz po raz zamieszać, żeby nam się ten cukier nie przykleił do dna. A ja w tym czasie już będę nakładała do słoiczków yy, cukinię. Yy, ja tu się skaleczyłam dzisiaj, więc muszę uważać, jak będę nakładała, bo jednak to jest ostre. Yy, nakładamy bardzo ciasno i teraz jeszcze w międzyczasie skroiłam jeden, jedną główkę całą yy, czosnku tutaj, bo na te dwa kilogramy to nawet mogłoby być tego czosnku jeszcze troszeczkę więcej. I teraz nakładamy ciasno tą cukinię do słoiczków, bo ona i tak jeszcze nam się wstąpi troszeczkę.
No i takie szersze słoiczki wyjdą cztery, czyli jakbyście Państwo zrobili z kilograma, to tak naprawdę byłby, byłyby tylko dwa takie większe słoiczki tej cukinii. No i tu jest, został ten sok. Ja ten sok zaraz troszkę rozleję. Nie wiem, czy tu jeszcze kawałek cukinii, nie. Rozleję po troszkę do słoików i resztę zaleję zalewą, jak już będzie zagotowana. Tutaj jest ten czosnek, więc dobrze jest tak troszkę tego czosnku dodać. Tak, po troszeczkę tego soku, a resztę cukier z octem zalewa, żeby nam się te, te cukinie ładnie trzymały. Także jeszcze chwileczkę, bo jeszcze, cuki-, bo jeszcze zalewa się nie zagotowała. Zalewa jest zagotowana, ale pachnie octem. Zalewam nią cukinię. Czekamy, aż ta zalewa wszędzie tam wpłynie do środka. Można zrobić na początek jedną porcję zalewy, bo ona przeważnie zawsze zostaje. Tego soku z czosnkiem wlewamy tylko troszkę, tak żeby tej, jednak trochę tej zalewy więcej wlać, żeby ta cukinia miała szansę się w tej zalewie pogotować. I teraz już chyba wystarczy. Tak jak mówiłam, zalewy zawsze zostaje trochę. No tutaj jest chyba dobrze. Teraz wezmę ścierkę. Powycieram dokładnie brzegi. Słoiki były wcześniej umyte i wyparzone.
I dobrze zamykamy. I będziemy gotować. Od zagotowania dosłownie pięć minut, tylko tyle, żeby słoiki się zamknęły, bo szkoda, żeby nam ta cukinia tak całkowicie w tym gotowaniu zmiękła. I zamykamy. I ostatni słoiczek. Musimy dokładnie wytrzeć. Dekielki najlepiej, jak są za każdym razem nowe. O, i ten się już prze-, przekręca. No, ten się już nie nadaje. Od razu go wyrzucimy. O, i ten się trzyma. I teraz do garnka, na dno garnka ścierka, wlewamy wodę i gotujemy pięć minut od zagotowania. I cukinia w słoiczkach na zimę gotowa. Jeżeli komuś filmik się podoba, zapraszam do subskrybowania, do oglądania kolejnych filmów, łapka w górę i do zobaczenia.